Witajcie, witajcie. Nie wiem, dlaczego nie ma jeszcze przeglądu okrętów za free expa na kanale, także pora, <laughs> pora w tą dziurę zapełnić. Postaram się tutaj odpowiedzieć na bardzo podstawowe pytanie, czy dany okręt warto brać, czy raczej, raczej sobie odpuścić, plusy, minusy, charakterystyka kapitana, moduły, tak żeby wam pomóc zdecydować, czy warto posiadać ten okręt, czy raczej sobie odpuścić i przejść dalej. Jak nagrywałem przeglądy stali i, i węgla i punktów badawczych, to w sumie do wyboru za free expa były chyba tylko trzy okręty, czyli Friesland, w zasadzie cztery, Friesland, Nelson, Egir i Alaska. Jakoś tak mi się nie, nie zbierało, a tu przybyło nam trzy kolejne. E, coś tam, nie Egir, tylko Azuma, przepraszam. E, uzbierało nam się kolejnych i ostatnio ktoś na, w komentarzach napisał, że przydałoby się odświeżyć przeglądy węgla i stali. I tak mi w głowie zaświtało, że przecież nie było free expa. No to tyle wstępu. Omówimy sobie każdy okręt po kolei, tak jak wspomniałem, kapitan, moduły, plusy, minusy, charakterystyka, tak żeby wam było łatwiej zdecydować. Zacznijmy od Azumy, czyli okrętu, którego osobiście na swoim koncie nie posiadam, ale dzięki mocy konta pracowego mogę wam go pokazać. Ja osobiście, to jest krążownik, który jest fajny, przyjemny, milion free expa nie brzmi jeszcze jakoś mega odstraszająco, ale, no właśnie jest ale, jeżeli posiadacie Yoshino, jeżeli chcecie posiadać Yoshino, to zdecydowanie Azumę wam odradzam. Dlaczego? Dlatego, że Yoshino po pierwsze jest dziesiątką, po drugie jest trochę lepszą wersją Azumy, po trzecie, no dziesiąty tier to jednak wiadomo, super kontenery na urodziny, yy, bajery, śnieżynki na, yy, na, na święta, co nie zmienia faktu, że dziewiąty tier Azuma, jeżeli nie macie na co wydać free expa, też fajnie jest ją posiadać. To jest duży krążownik, jak widzicie, no ogromny, którym raczej gramy na daleko, gramy na podpalanie, gramy na mega wsparcie. Trzecia linia to jest to, czego się trzymamy, ponieważ jesteśmy ogromnym krążownikiem o niezbyt dobrym opancerzeniu. Zbieramy, ale za to pięknie palimy. Yoshino i Azuma potrafią wkurzyć i to mocno, naprawdę. Potrafi wrzucić naprawdę co salwę ze dwa pożary, tak mi się zdarzyło na Yoshino. Te bitwy były naprawdę no, koszmarem dla przeciwnika. Ja osobiście lubię, e, lubiłem. Jeżeli linia e, japońskich krążowników do Z A O wam odpowiada, lubicie taką grę na daleko, na wsparcie, to Azuma też będzie wam pasowała. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to mamy tutaj mocno standardowy zestaw. Możemy zamiast, zamiast hydro możemy wziąć obronę przeciwlotniczą. Na ostatnim slocie przeładowanie, kamo do steru, to jest ważne. Można ewentualnie, jeżeli wiecie, że gracie naprawdę na ostatniej linii i raczej nie planujecie puszować bliżej, to zamiast kamo można wziąć podwójne przestawienie steru, żeby być jeszcze bardziej gibkim i kombinować. Ja biorę kamo, ponieważ ja jestem, jak wiecie, albo się właśnie dowiecie, graczem raczej do walki na blisko. Dlatego Yoshino mi tak i Azuma podobają, bo to jest taka lekko odskocznia od tego, co muszę, znaczy tego, co lubię grać, a to jest takie coś, coś innego, nie? Muszę się faktycznie trzymać tej trzeciej linii, żeby jak najdłużej przeżyć, bo nawet na trzeciej linii, uwierzcie mi, że potrafi nas Yamato na salwę ściągnąć i tak na Yoshino mi się na przykład teraz raz zdarzyło. Bulwers wtedy się obraziłem na Yoshino na jakiś czas. W każdym razie tak wygląda zestaw modułów. Jeśli chodzi o kapitana, to nie wiedziałem, jak ostatnie dwa perki wrzucić. Na przykład można by sobie wziąć ostatni bastion, bo zazwyczaj będziemy się ustawiać tyłem do przeciwnika, tak żeby ogólnie jak stoimy tyłem do przeciwnika i odchodzimy od niego, to zauważyłem, że spora część graczy ma problemy z celowaniem i to nam też taki e, pozwala, ale wystawiamy tyłeczek, czyli uszkodzenie steru, a na tym okręcie uszkodzenie steru to jest bardzo zły pomysł. No i można by sobie jeszcze ewentualnie wziąć wszechstronność lub stan podwyższonej gotowości, bo raczej wątpię, żeby się opłacało branie tutaj e, przeciwdziałanie pożarom, chociaż nie jest to też głupi pomysł, jeżeli będziemy chcieli przycisnąć, ale no tym okrętem ciężko byłoby przycisnąć, mamy dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, no jesteśmy mega overmatchowani praktycznie z każdej strony, mamy po dwadzieścia siedem milimetrów, ten okręt naprawdę zbierze, ale ten okręt też równie dobrze odda. Przechodzimy do Hayate. E, o, kamo mi się zepsuło. E, czemu to się... A, dobra, sam zdjąłem, ok. Hayate, można powiedzieć, że bardzo niedoceniany dedek, ale ze względu na swoją cenę. dwa miliony free expa to zdecydowanie za dużo jak za ten niszczyciel. Gdyby był za półtora miliona, za milion dwieście, okej, myślę, że byłby naprawdę bardzo popularny. Dlaczego? Bo jest to takie nieślubne dziecko Harugumo z e, Shikishima. Możemy ten okręt zbudować mega, mega uniwersalnie Giringa. To jest taki japoński Giring, który, zobaczcie, ma promień skrętu aż siedemset pięćdziesiąt metrów i to naprawdę boli. E, On się kręci swoją, swoje, ma bardzo długie przeładowanie torped i bardzo fajne działa, które mają sporą alfę na obekach, dwa tysiące sto pięćdziesiąt, no to są po japońsku, naprawdę potrafi przyłożyć. I ten dedek, jak już był w ostatniej fazie, jak grałem nim pod recenzję, chociaż nie pamiętam, czy jest recenzja Hayate na, na kanale, przyznam się szczerze, to naprawdę, jeżeli zrobiliśmy go full pod działa, to potrafił zrobić niezłą siekę. Długo czekamy na torpedy, ale torpedy mają bardzo fajną alfę, dwanaście kilometrów, mają alfę prawie dwadzieścia cztery tysiące, naprawdę potrafią zadać konkretne obrażenia i tutaj mam no, mega build pod, prawie że pod, to, pod działa, no, tutaj mam rzucone torpedziki. Możemy zamiast dymu wziąć sobie przyspieszenie ładowania torped, ale na dziesiątym tierze jest lepiej wziąć sobie ten dym, ze względu na to, że na dziesiątkach bardzo często spotykamy lotnie. Kapitan jest zrobiony też tak trochę, trochę uniwersalnie, jest jednak trochę do przeładowania, można by sobie zwiększać zasięg, ale uważam, że ten zasięg, który jest tutaj, to jedenaście i sześć, jest zupełnie wystarczający. Ja wolę mieć trochę krótszy zasięg, ale wiedzieć, że jeżeli zniszczę okręt, który jest w tym zasięgu, to nie będę się dalej świecił, gdy będę miał więcej, ale to więcej wyjaśnię przy okazji materiału o kamuflażach i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie sporo materiałów takich typowo poradnikowych w stylu jak działa, działa jakaś mechanika, powstrzymuje mnie, powstrzymują mnie zmiany w kapitanie, miałem o tym wspominać w tym materiale, dlatego ostatnio jest ich tak mało, tak chciałbym tylko zaznaczyć. W każdym razie Hayate, jeżeli naprawdę już nie macie na co wydać free expa, to myślę, że jeśli lubicie dedeki oczywiście, to myślę, że będziecie z niego zadowoleni.
E, co warto wybrać, czy Hayate, czy Smalanda, to odpowiem na pytanie przy Smalandzie. Tak, e, także tak się prezentuje Hayate. Fajny niszczyciel, dobre torpedy, długo przeładowujące, ale za to ma fajne działa i potrafi, potrafi zamieszać w bitwie zdecydowanie. Alaska, Alaska, która jest już trochę czasu. E, zdecydowanie polecam, bardzo fajny krążownik na dziewiątym tierze, wytrzymały i do tego z dobrym radarem. No, amerykańska stal, ustawiamy się dziobem, chociaż tym dziobem to musimy uważać, do kogo się ustawiamy, bo mamy tylko dwadzieścia siedem milimetrów, także możemy być, e, możemy być nieźle, nieźle pakowani od frontu, że tak powiem, e, ale za to mamy bardzo nisko ulokowaną cytadelę, którą jest bardzo ciężko się wstrzelić. E, znowu wrzucić, e, cytadelę w Alaskę to trzeba mieć naprawdę sporo farta albo mieć bardzo duży kaliber i zobaczcie, bo tutaj jest, to jest, to, to jest pancerz pionowy, to jest dopiero cytadela, ona jest naprawdę bardzo nisko ulokowana, bardzo ciężko jest strzelić, także czasami nawet lepiej pokazać, m-, pokazać się trochę tak bardziej niż, niż sam dziób, tak żeby przeciwnik, który będzie nas wrzucał pociski, to wrzucał overpeny w dziób, bo jak, e, bo jak będzie tak, to będzie nas overmatchował i może się nawet do-, dobić do, dobić do cytadeli i zadać obrażenia, to jest bardzo ważne. Jeżeli chodzi o wyposażenie, no to mamy tutaj też radar wymienny na samoloty, no i hydro wymienne na obronę przeciwlotniczą. Zestaw taki bardzo pancernikowy, no to jest, to jest krążownik, można powiedzieć, w skórze, albo nie tak, pancernik w skórze krążownika, jest fajny, wytrzymały, trzysta pięć milimetrów. E, Gdy nam coś stoi frontem, no to bijemy z, e, H E ków, trzydzieści jeden procent na podpałkę. No i jeżeli nam fajnie pokaże, e, pokaże burtę, to przeładowujemy się na apeki, które też potrafią naprawdę sporo zadać obrażeń. Pamiętajcie o tym, żeby manewrować tymi pociskami. E, Ja mam tutaj zrobionego kapitana w ten sposób i powiem wam, że zamiast eksperta w wyburzaniu zdecydowanie wziąłbym nadzorcę. Nie wiem, dlaczego to jest w ten sposób, ale dopiero teraz to zauważyłem, bo tutaj kapitan był wcześniej robiony. E, dlatego zamiast eksperta w wyburzaniu bierzcie sobie nadzorcę i wtedy ten kapitan będzie idealny. No tak typowo pancernikowa wytrzymałość i to jest, to się liczy, Alaska potrafi dobrze ustawiona wytrzymać i też sporo oddać. Do tego ma bardzo fajną pelotę. Ja osobiście polecam, e, brać sobie za free expa jak najbardziej. Egir. E, ja jestem osobiście obrażony na ten okręt. E, dlaczego? Dlatego, że, e, to miał być okręt, to miał być pierwszy krążownik, który można zrobić pod dodatkową. Ja jestem na niego obrażony, fuknięty i osobiście powiem wam szczerze, że zamiast Egira wolałbym brać Alaskę, ponieważ Egir nie wprowadza zbyt wiele świeżyzny, też mamy trzysta pięć, mamy trochę lepszą penetrację ze względu na to, że to jednak jest Niemiec. E, Co nie zmienia faktu, że Egirem gra się fajnie. No jest też, e, jest trochę jakby bardziej wytrzymały od Alaski. Też niby mamy dwadzieścia siedem, e, sto dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, znaczy no tutaj ta cytadela jest już sporo wyżej, ale ona jest zwarstwowiona ładnie. Tu mamy znowu stówę, tu mamy tak, najpierw sto dziewięćdziesiąt, stuwa, sześćdziesiąt i dopiero jest cytadela, no nie? Także też potrafi zebrać, jak dobrze się wstrzelimy, ale ciężko jest mu wrzucić tą cytadelę. O wiele lepiej, o wiele bardziej zbiera, zbiera z obrażenia z penetracji, czyli tak typowo Po niemiecku, że tak powiem, ale no ja jestem na niego bardzo obrażony. Kapitan identyczny jak na, jak na Alaskę, nie będę powtarzał. No i oczywiście zestaw perków, znaczy zestaw modyfikacji. To samo mamy oczywiście hydro oraz naprawkę Aegira. Fajnie jest mieć w porcie, wygląda super, ale ta dodatkowa, którą mu w ostatniej fazie skastrowali, wykastrowali, jestem, jestem niepocieszony bardzo ze względu na to, co to, co, co zrobili. Dobra, Nelson, czyli ostatnia siódemka, w zasadzie jedna, jedyna, która jest już bardzo długo do zdobycia za free expa. Ciekaw jestem cały czas, jak tylko pojawia się coś na siódmym tierze, to pojawia się mała ploteczka, że to w końcu to ma zastąpić Nelsona na, <laughs> na, na jego miejscu. Nelson jest bardzo długo dostępny. Polecam jak najbardziej, jeżeli nie chcecie zbierać ek-, ek-, ekstremalnych ilości free expa na, na takiego Smalanda, Hayate czy inne okręty, to Nelson też jest fajną alternatywą. Bardzo fajny pancernik, który no, ma czterysta sześć potrójnych, gramy, gramy ładnie jobem. Jego minusem jest opancerzenie, które jest mocno kartonowe, ale za to mamy naprawdę fajną naprawkę, która potrafi wydrukować nam sporo hapeków na tym tierze, potrafi dać naprawdę sporo frajdy, ale zauważyłem, że są osoby, które bardzo żałują wydania Free Expo za Nelsona. Możecie dać znać w komentarzach, czy, czy, czy mamy tutaj takich, którzy żałują. Ale ja osobiście gra mi się nim fajnie, przyjemnie. Co prawda na swoim głównym koncie go nie mam, ale jak grałem nim tutaj na prasowym pod recenzję, która w końcu nie powstała chyba, dobrze pamiętam, Nelsona tylko jakaś tam bitwa była, to fajnie. No jak zaskoczy nas coś z tyłu, miałem kilka sytuacji na D D ku, gdzie płynąłem sobie i widzę sobie Nelsona od tyłu, no to raczej mamy spore problemy, zanim te wieże się obrócą. Zanim my się obrócimy, no to wiecie, to się, to się trochę schodzi, ale fajnie. Gramy na podpalenie, ale nie, nie, nie zapominajcie przełączyć się też na apeki, jak będzie coś blisko, bo potrafi wrzucić ładną cytadelę ten okręcik. Jeśli chodzi o kapitana, no to też mamy tutaj mega survi. Tutaj to survi, czyli przeżywalność jest bardzo ważne, bo jak wiecie, no ten pancerz nie powala, ale mamy naprawdę koks naprawkę, która potrafi wydrukować tam naprawdę sporo. Zobaczcie, prawie półtora tysiąca H P na sekundę. No survi, survi, jeszcze raz survi Nelsona, polecam. Fisland na dziewiątym tierze. Jest to okręt, który ma bardzo dużo plusów i ma jeden ogromny minus i jeden taki malutki minus. I zacznę od tych minusów. Ogromny minus to jest brak torped. To jest, to jest dedek, który nie ma torped. Wszyscy się śmiali, że o, o, dedeczek bez torped, o Boże, kto to będzie tym grał. A obecnie Fisland jest dosyć popularny. E, fajny niszczyciel. E, ten mały minus to jest jeszcze jego kamo, bo ze względu na to, że jesteśmy mordercą dedeków, musieliśmy mieć trochę, trochę większy kamo, te sześć cztery, żeby dedek, który nas zobaczy, miał szansę jakąkolwiek uciec, bo mamy tutaj na wyposażeniu hydro, mamy dopałkę do obrony przeciwlotniczej oraz dym. Ja osobiście gram na takim zestawie, jeśli chodzi o moduły, na drugim perku, na drugim perku, na drugim, na drugim slocie modyfikacji polecam sobie wziąć Czas do działania hydro, który się przydaje. Tak się prezentuje, prezentują modyfikacje. Zaraz przejdę do kapitana. Jest to naprawdę fajny, naprawdę sporo frajdy daje niszczyciel, ale jeżeli zadymimy się i będziemy sobie ostrzeliwać pancernik i ten pancernik wie, że jesteśmy Frieslandem, no to jest spory problem, bo on bez problemu może nas spuszować w dymie, może nas z tego dymu wypchnąć, bo wie, że nie grożą mu torpedy. Grozi mu obijanie ze stu dwudziestu milimetrowej baterii o przeładowaniu jeden i cztery. Tak, tak jest, tutaj jest zbudowany kapitan i moduły mega, mega pod, pod tą baterię. No tu nie ma sensu brać, wiecie, nic pod, pod te torpedy. Ciekaw jestem, czy kiedyś te wyrzutnie przeciw okrętom podwodnym będą działać, no ale to jest raczej dalsza, dalsza, dalsza zabawa. No mocna pelota, to jest zdecydowane, no Friesland to jest raczej no-fly zone, plus jeszcze dopałka, jakby jeszcze na kapitanie jeszcze trochę bardziej zbudować pod tą pelotę, to zadaje naprawdę ogromne uszkodzenia. Fajny niszczyciel, ja osobiście polecam, jeżeli lubicie niszczyciele, tylko jeżeli lubicie niszczyciele, którymi raczej gra-, działa, gramy pod działa i nie używamy torped, bo tutaj tych torped najnormalniej w świecie nie ma. No i jeżeli nie chcecie się bać pelotki, bo nie dość, że macie hardcore pelotki, jeżeli nie, nie lubicie się nie bać e, lotniskowca, bo macie dobrą pelotę, macie dym na wyposażeniu, także jak najbardziej e, mogę polecić ten niszczyciel. Mi się grała nim bardzo przyjemnie. No i Smaland, nie, tutaj spokojnie pasowałby kapitan też i z Frieslanda, ale za to mamy też już torpedy. W teorii e, braciszek, w, te, w teorii braciszek Haalanda, ale jednak tutaj działamy bardziej pod działa, bo tutaj torpedy są, są troszkę słabsze, ale za to mamy lepsze działa, znaczy no lepiej przeładowujące działa, bo tutaj mamy też dwie podwójne sto dwadzieścia, maksymalne przeładowanie półtora sekundy, chociaż to chyba nie jest maksymalne, bo nie pamiętam, nie, to nie jest maksymalne, można by jeszcze podstawowy trening strzelecki. Tutaj jest kapitan pod zasięg, a tam na Frieslandzie, bo chyba nie pokazałem na Frieslandzie kapitana w ogóle, jest kapitan zrobiony pod przeładowanie i bardziej pod palenie. O, to właśnie, bo nie pokazałem, no nie. E, tak to się mniej więcej prezentuje. I oba te, obaj, obaj ci kapitanowie będą pasować na oba te okręty jak najbardziej, bo oba, oba okręty bazują na tym, co mają, co mają w działach. Tylko że Smaland ma radar i co ciekawe, Smaland był często wykorzystywany na kocach. Ja tutaj osobiście gram z modyfikacją do tego radaru, żeby go trochę wydłużyć, żeby może tam jeszcze tego D D K, który zostanie na oparach spa, spa jeszcze spacyfikować, no nie, żeby go jeszcze mocniej poobijać. Ja osobiście też uważam w przypadku tak jak Hayate, że tutaj jest zbyt wysoka ta cena, te dwa miliony free expa jest zdecydowanie za dużo. Mamy dobrą pelotę, nie mamy tutaj dymu, mamy fajne działa, torpedy, które możemy sobie też puścić, które nie są, to są typowo e, europejskie torpedy. E, zobaczcie, tysiąc, dziesięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt sześć węzłów, czyli troszkę wolniejsze od, od, od Haalanda.
ale też dają radę. To jest okręt, który zdecydowanie sprawdzi się na C W, bo też ma fajną pelotę i sprawdził się właśnie na kotsie i sprawdza się do gry mocno drużynowej, do takiego wsparcia, czyli do dywizjonów. Jeżeli gracie często dywizjony, to Smaland też wam się przyda. Jeżeli jest samotną jednostką na randomie, to ciężko jest no, <clears throat> wykorzystać potencjał tego okrętu, ale co nie zmienia faktu, że też można. Recenzja Smalanda jest na kanale i z tego co pamiętam, to tam trochę go obsmarowałem, ale po dłuższym czasie nabrałem trochę do niego szacunku, bo jednak dobrze wykorzystany potrafi, potrafi zgrać, potrafi zrobić co nieco. No wtedy pomiędzy Smalandem a Haalandem musiałem wybierać i wybrałem zdecydowanie Haalanda, ale Smaland też nie jest zły. Zdecydowanie do gry drużynowej, takiej wiecie, takiej dywizjonowo zabawy i tak dalej, i tak dalej. No cóż, myślę, że odpowiedziałem na pytanie, czy warto, czy nie warto, które ewentualnie. Ja osobiście między wyborem pomiędzy Smalandem a Hayate wybrałbym Hayate. Jeszcze odpowiem, pomiędzy Egirem a Alaską wybrałbym zdecydowanie Alaskę, pomiędzy Egirem, Azumą i Alaską to też wybrałbym Alaskę, jeśli chodzi o to okręty. Dajcie znać w komentarzach, które z nich macie, którymi z nich pływacie, które chcecie kupić, które zamierzacie, które zdecydowanie polecacie, a których zdecydowanie nie wzięliście i żałujecie. Czekam na wasze komentarze, podyskutujmy. Tyle ode mnie. Jak zawsze zapraszam na inne materiały. Trzymajcie się, hejo, pa pa.